Chodź, idziemy. Panie, co tu znowu było, kurwa. Płacz jakiegoś tam debila. Będziesz robił, to ci rozkażę. Kurwa. Jakby miał na imię Toady, to bym pewnie powiedział spoko, ale <coughs> może się pierdolić. Kurwa, gówniarstwo. Chodź. Ja zapomniałem ładowarki. Znaczy się podłączyć latarki do ładowania. Ale z pół godziny wystarczy. Myślę. Bo widzisz? Zasłuż sobie, to też będziesz mógł tak robić. O, znowu syrenka, oj. Syrenka sobie siedzi. Albo siedziała. Siedzi. Ale to kot. Cio, Freja, stój. Chodź, tylko błyszczą oczy. Cik, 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 cik. Cik, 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 cik. Słowo się nie chce patrzeć. Dobra. Trzeba zablokować ekran w razie W, bo trochę pada. Ne, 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 ne. O, jest kot, no. Jak was za rękę złapię, to człowieku będę jak ten Aladdin dyktator, kurwa. I skończy się dziąkanie. Odrolnij se działkę. To tu ktoś nawracał. No. Ciekawe, co za buszon jakiś. I dalej te same bajki, kurwa, już nie mogę znieść.
I po co ja im mówiłem, żeby założyli sobie ten wspólnotę mączarzy z zapiekankarzami. Chodź. Nie jedz kasztanów. Nic ci potem. A, to może nie nawracania, tylko to co matka była. Ślady. No zaraz sobie sprawdzę, prześwietlę. <coughs> Chyba że znowu kasztaniarze były. Kto to taki kasztaniaki? Kraja pada, daj sobie spokój, rozjechana żaba. A ten z W S-ki klucz mu wydał, mówi. A będę ich chyba lać jednak. Ostatnio jak wspomniałem o W S ce, to ja się zagotował. A tam chłopaki wysportowane. Od tego są, wpierdol, wpierdol i do lochu. Ale śmiałem się. Bo mówi, że Artur Wójcik. No, mój imiennik Wójcik chyba. Patrz jak się podszywają. Kurwa, gówniarze się podszywają, tak motają człowieku, że się zda... ja się zastanawiam, co to będzie. Jak to więksi podjeżdżają. No to niezłe tutaj szopkę robią. A nic nie widać. Chodź, to idziemy dalej. <coughs> Jak się dobiorą, dobiorą gówniarzom do dupy. <clears throat> Znowu zajebane zatoki, trzeba sobie przepłukać. Obejrzałem sobie coś dzisiaj, ale nie wiem co. Nie mam specjalnie pomysłu. Nie chcę szukać po łapkach czegoś. Nie chce mi się tak jak kiedyś szukać filmów. Się obejrzało parę minut i albo poszło, albo nie poszło. A już teraz po takich głównych tytułach skaczę. Czekam na filmy takie jak nie John Wick czwarty. Byłem ciekawy Matrixa czwartego, ale według mnie osobiście to się nie udało. Znaczy się no spoko wszystko tam, kurwa, efekty, ogólnie fabuła też całkiem spoko i tak dalej, ale takie kurwa, ech. Jest takie robienie filmy pod L G B T na siłę, nie? No szyszka. Zebrały się feministki, ale czego nie kobieta, nie? I, i, i zrobili mu, o to chuj, dobra, zrobimy Matrixa czwartego. John Wick powinien rozpierdolić system. Ale do niego jeszcze trochę, już nie pamiętam kiedy zapowiadają ten start, nie wiem czy nie dopiero w marcu gdzieś. No ale pewnie jeszcze wyjdzie parę fajnych filmów. Chodź Najdo. Najdo, chodź.
Będzie szukać. O, właśnie. Co to za jakiś kurwa koralowiec, człowieku? Rozumiesz? Taki grzyb śmieszny. Nie wiem, do czego to podobne. Kalafior, kurwa. Albo jakieś brokuły. Diabeł wie. O, lampka się sama zapaliła. Właśnie, miałem jeszcze lampkę raz z przodu. Dla tych, co się chowają za oborą. Cześć, ja się przyjrzę. Nie no, wszystkie ślady są w tą, tylko tu jest jeden taki. W tamtą dziwny. Zobaczę zaraz. Będziesz robić, co ci rozkażę. Nie, nie. Jezus, jakim wsiokiem trzeba być, kurwa. <coughs> Serio. Znowu się naćpał, znowu narkotyki, znowu miszcza i węgorze. A i się mnie pyta, czy chce więcej pocieszek, bo rozumiesz. Mówi, że jemu się należy i on mi zna załatwia pocieszek takich, co tam pod lasem stoją i się drą, albo nie wiem. Mają pięciu chłopaków i ruchają się po zajawach. Głupi, kurwa, jak but. A, sorry, nie, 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 nie. Nie, wróć, żaden but. Głupszy od butów. Głupszy od buta, człowieku. Buty są zajebiste, buty są ekstra mądre, inteligentne. Chodź. No mi dzisiaj Matula przywiozła spodnie, takie cieplejsze na rowerek. Aż strach je zakładać, bo mówię, nie wiadomo skąd one się wzięły. Powieszę sobie na ścianie, poprawię w ramkę.
Podpiszę suwenir. Fajny kolor, ale taki bardziej pod gajer. Z podszewką, takie ciepłe. Też bocznych kieszeni. Ale kolor piasek taki fajny. Nie to piasek, nie to ten, nie to oliwka. Takie. See ya.